<clears throat> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Far Cry sześć. Wreszcie do Far Cry'a wracam. E, moi mili, tak muszę wam powiedzieć od razu, że chcę nacisnę na to Far Cry'a dosyć, żeby fabułę, nie chodzi mi ogólnie całość, tylko fabułę, żeby zam-, uuu, zamknąć do końca, znaczy przed świętami. Ej, kurna. Dobra. Nie wiem, co jest grane, ale ja zauważyłem, muszę podłączyć pada. Nie wiem, co jest grane, ale ja zauważyłem, że te pady do P S pięć, do P S pięć trzymią mniej, kurde, akumulatora. Skąd tą pewność? Bo kurde, do P S cztery nie zgrałem kilka dni, nawet po kilkadziesiąt, po kilka godzin, a tutaj jeden dzień wystarczy. No wiadomo, wibracje, inny model, wszystko co tam jest. Zrozumiałem. Chciałem live'a zrobić w niedzielę z tej gry. No ale internet mi nie pozwala, bo ja z Wi-Fi nie mogę korzystać. Na razie. Znaczy będę korzystał z live z Wi-Fi, robił jakby to będą święta, dopiero wtedy zacznę, jak już, bo będzie blisko do pierwszego, a musi mi do pierwszego to internetu starczyć. Fakt, że w telefonie mam inne, ale... Dobra, chcę misję fabularną robić jakąś, bo chcę tą fabułę, mówię, szybko, szybko po-, zrobić. Więc tak, robimy tak. Znaczy szybko, no wiecie o co chodzi. Żeby mieć z głowy. Dobra, biorę jakąś misję, tu mam jakąś zaznaczoną. Nowa jakaś, dobra, gdzie to jest? Ej, tu jest, ej, dobra, spróbuję z nim pogadać, ale wątpię, że się uda.
They won't be back to this checkpoint anytime soon.
Chyba że tu nie ma ruchu w ogóle, to się uda. Małego drineczka sobie zrobiłem szczerze teraz, no. Uda się pogadać?
There's this fucking Yankee come mierda, calls himself Colton. Somebody needs to slap some sense into that chamaco and then ship his ass back to America.
Mam dla was dobre wieści. Kolejne. No i teraz będę na film informacyjny o tym gadał. Dawno film informacyjny było chyba z trzy miesiące. Bo zbieram informacje i będę gadał tak po jakimś czasie na tych filmach. Yy, wow! Gdzie jest ta skrzynka? Kurde, pierwsza raz skrzynka jest na zewnątrz? Czy w tym budynku? O, teraz przyjechali, dobra, zapóźniłem. Uuu. Tu klucz był potrzebny, dobra. Yy, że zna... zapowiedziano wreszcie, bo ja już tu czekałem chyba z długi czas, Snipera Elite piątkę zapowiedziano. Tak, aha, jest, dobra, czyli nam się zaktualizowała misja, że możemy wrócić. Zapowiedziano Sniper Elite pięć. Tak, będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał premierę. Wreszcie, naprawdę, bo ja tą grę lubię, mam czwórkę. Propos, może wrócimy sobie do tej czwórki, bo ja całej gry nie przeszedłem z wami. Całego, całej czwórki nie przechodziłem. Gdzie to się mam lecieć?
Dali, no kurna. A ja to wiecie, że nie widzę tego, gdzie mam to lecieć, kurna? W prawo. Tu, dobra. <laughs> No, może dokończymy, zobaczę. Uuu, dobra. Ja tego nie używam, ale lubię to zbierać. O, super, dobra. Daj, no kurna, cholerne. Gdzie to jest? To jest jakieś dziadostwo, które jest niepotrzebne mi w ogóle, ale biorę. Ale zbieram, bo lubię. <clears throat> To lubię zbierać, no ale wszystkiego i tak nie zbiorę, bo szczerze w tej grze się tylko jedynie, jeżeli chcesz zebrać wszystko, dowiedzieć się o tym świecie informacji. No, potrąci mnie? Nie, szczerze. Jeżeli chcesz dowiedzieć się coś więcej o tym świecie, to musisz pieszo podróżować. Nie, serio, pieszo trzeba podróżować, bo inaczej to się nie dowiemy za dużo o tym świecie nic prawie.
Hola. Get welcome.
Tu mam coś. Nie, serio, mówię autentycznie, że tu pieszo trzeba podróżować. W ogóle ja w Assassinie tak samo robiłem, pieszo podróżowałem, kurwa. Okej. Film informacyjny wam nagram jakby sobie niedługo, nie bójcie się. Aha, tu jest to z tym radiem, no.
Bicho!
Byczu.
Bicho! You crazy come mierda. Where are you?
Nie chce mi się to czytać.
Ah, he's not here. Maybe he left something lying around that will tell me where he went.
Zegar słyszę. A, tu coś może będzie. O, jakieś babelote. Hmm. Ty, coś mi się zaznaczyło.
Hmm. So, Bembe's buying weapons from the military. Looks like the handoff was at the rodeo. Who lives like this?
Co by tu jest? Gdzie ja coś tu mogę znaleźć jeszcze?
Hmm. Cool. But not gonna help.
Co to za zegar? Coś tu tyka, kurna, w tym budynku. Nie lubię się Far Cry'ów tych nowych, tej grafiki, co i kurna, bo ciężko mi jest cokolwiek znaleźć zawsze. Tu na bank coś musi być, bo... Zegar. Te... No. Co ja tu mogę znaleźć? Czy to tylko w środku mam szukać, czy na zewnątrz też mam coś znaleźć? Ty, na zewnątrz też coś mogę znaleźć. No, bingo.
Skimming some of it off the top, huh, Bembe?
I should check that warehouse. If I find Bembe, I find Bicho. Be alive, mi socio.
O, przyjacielu, to dobrze, że tak powiedział.
Oi, Paolo. I think Bicho's done something stupid.
What's he done this time?
He's really going after Bembe.
Stupid come mierda.
Don't worry. I'll find him before he digs himself too deep.
Hurry, Danny. Bicho's no match for someone like Bembe.
Okej, tu jest pięćset sześćset metrów do jednego punktu, widzę. Wezwę tu dojdzie?
Gonna grab a ride.
Dojdzie, dobra. O matko, <laughs> kurna, żeś się pojawił. Wypadł, bo zaraz cię... Za późno kazałem ci wyjść to. Przeładuj. Przeszukaj budynek, przeszukaj budynek. Aktualizację do Far Cry'a ściągam wreszcie, no. Nastąpi to. <laughs> A to dlaczego ściągam aktualizację, skoro w Wi-Fi nie mam dużo? Nie bójcie się, niedługo w filmie informacyjnym to wyjaśnię. Wypieprzaj, dziadzie. Kurde, mylą się te przyciski, gdzie strzała, gdzie to. Kurde, dam radę mu uciec? Mam nadzieję, bo nie chcę, żeby mnie ścigał tu. Chyba tak. Wyjaśnię wam w filmie informacyjnym, dlaczego to pobieram. Nie będę psuł niespodzianki. <laughs> Dobra. Wbijamy. Nie ma co się skradać w tym miejscu nawet. O ile ktoś tu jest jakiś wróg nawet, bo to jest. No ja ostatnio tu byłem, to chyba byli wrogowie. A nie, to jest jakieś inne jeszcze miejsce. Matko.
Bicho set the bulls loose on everyone.
Dobra, na, na trój... Wow! Cholera. Krótko mi ich. Super. Krótko, szybko zareagowałem. Telefon, wiem, wiem. Udarło jakieś chuje.
Bembe got smoked and killed his buyer. Bicho must have followed him out. Paolo, that little maniac sabotaged one of Bembe's black market deals.
Trafiłem chyba za pierwszym razem.
He let the bulls loose as some kind of rodeo.
Repinga. He's going to get himself killed.
I won't let anything happen to him.
Dobra, dawaj samochód, jedziemy tam. Łyczka, drineczka. Wow, wow, wow.
Zaznaczy mi się droga, czy nie? To jest taka głupota właśnie, to, to powinno się zaznaczać automatycznie, jak masz jeden cel misji, to ono ci się powinno zaznaczać, gdzie jechać. Znaczy taka ta pierdoła, no ale... Moim zdaniem, jakbym ja projektował tę grę, to ja bym tak coś zrobił, że ona się zaznacza po prostu zaraz trasa. Od, szkoda, że w Far Cry pięć był taki motyw fajnie, że te strzałki nam pokazywały, gdzie kręcić, a tu nie ma tego, bo wiecie, po, nie, na minimapie miałem, ale miałem też strzałki, gdzie kręcić na przykład, nie? Tu w prawo, tu w lewo, to brakuje mi trochę tego. Ale w tej grze nieźle, tu szczerze w tej grze fajnie się jeździ. I serio wyścigów nie robię w tej grze, jednym zrobiłem i na tym poprzestałem na razie. Może później będę robił jakieś coś tam. Bo chcę Season Pass dorwać jeszcze do tej gry, ale nie wiem, czy mi się uda w tym roku. No i więźniowie uciekli. Skąd? Tu nie ma więzienia w pobliżu. Pewnie uciekli z tego, z furgonetki, bo tu bugi są takie, że furgonetka otwarta jeździ. Będzie ciekawie, coś czuję tu. Sorry. Uuu, zbadaj teren. Skradanko czy wpierdalam się? Dobra, spróbujmy się chwilę poskradać, nie wiem co my... Czemu ja tu nie mogę przejść? Patrzcie.
Better watch my step.
Mam to krokodyla? Bo... Góra. Ja nie rozumiem tego, czemu ja nie mam tego krokodyla, ja nie rozumiem tego w ogóle, nie?
Ándate.
Bo serio, ja tutaj zauważyłem, że on mi w ogóle się jakby znika mi po jakimś czasie. Walić durnia. Podejrzewam, gdzie ta skrzynka on będzie. Nie, nie chcę ich wszystkich mordować, ale tu jest snajper na pewno.
To me what? Special forces. Of course.
Jest głupek jakiś. Nie, czekaj, co on ma tam, że jest na tym klucz jakiś? Coś tam ma, nie wiem, może klucz jakiś ma. Tu jest chyba snajper, ale nie jestem pewien, bo jak jest snajper. O, ale chyba nie, nie, dobra, nie jest snajper. Nawet zdejmę gościa, tu chyba dwóch jest łebków. Ty, jeden? Nie, tam drugi gdzieś jest jeszcze. Tu, dobra. Może dojrzeć gościa. Dobra. Nie, pozdejmuję ich wszystkich jednak, bo tu też goście jest, on może mi... Wiem, że tu przyjadą, mogą przyjechać, ale... Bo brama jest otwarta, nie? O. No, pozdejmować durni, koniec.
Kurde, to jest Far Cry i to będzie pewnie ostatnia strzelanka, jaką zagram.
Hostage situation. Shit.
Cholera, no. Widzicie, ile mają zakładników? Kurde, czekaj. Ja zauważyłem, że nie zmieniłem od początku gry tego rozkładu. Koktajl mam, nóż i nic więcej nie zmieniłem. Mam plan. Walić! Żyje cywilny jeszcze. O dziwo żył, nie dobili gnoja. Snajper czy gdzie gnoja jest? Helikopter, ja. Może mnie zgubi. U, na, znaleźliśmy gościa? Wejdzie w tą skróty? Nie, oczywiście. To nie asasyn.
Not again!
O, no, znaleźliśmy gościa?
Please, I don't want to die.
Nie. Chyba to nie on. No dalej, gadasz ze mną, czy... Jezu, mnie to denerwuje w tej grze, że nie idzie porozmawiać właśnie.
Don't kill me! I did nothing! Just stay here. Maybe they'll leave. Fuck you, Bembe.
No i co?
Easy.
Fuck you.
Just tell me. A crazy kid come through here. Talks a lot, hair kind of like a pineapple.
Yeah. Came in here waving a gun around. Told me I had to tell him where my buyer lives. Guy called Bembe.
Did you tell him?
See? And then the kid ran off.
Can you tell me where Bembe lives?
Nobody knows exactly where his place is, but it's in Cruz del Salvador, near the border. That's all I know. I swear. Please, just let me go.
Paolo, I know where to find Bembe.
Then that's where Bicho will be.
Exactly. Sit tight, Paolo.
Oh, shit.
Shit. Przebije to? Jest zaparkowany ładnie, czekaj, muszę tylko zaznaczyć co. Trochę dziwnie to jest misja skonstruowana, bo to jest taki trójkąt, można powiedzieć.
Put that weapon down.
To jest taki trójkąt, można powiedzieć, ta misja, bo serio, to taki trójkąt równoramienny, no. <laughs> Nie no, no może chociaż, kurde, jakbym poczuł te punkty, może by wyszło. Aż geometria się zachciało, kurde, robić. No, w szkole to było, czasy. A teraz? <laughs> Teraz jakby ktoś mi powiedział, pole obliczyć kwadraty, to... <laughs> Albo cze-, nie, no, kwadrat, czegoś tam, nie, to wiecie. Nie no, jakbym na tym na co dzień siedział, to bez problemu pewnie, ale tak to człowiek raz na jakiś czas obliczy coś takiego i... Chociaż od czasów szkolnych chyba nie obliczyłem ani razu takiego czegoś. Ale to się przydaje w życiu. Po-, trójkąt się przydaje i ten, i kwadrat. A koło też, ale bardziej trójkąt i kwadrat. Gdzie to jest ta droga? Gdzie to jest, kurde? No widzę to na mapie, ale... Ja myślałem, że to jest łatwiejsza droga. Dalej jedź. Kurde, zapomniałem, że w tej grze trzeba wcisnąć gaz dwa razy. Znaczy, kurde, nie mogę mieć jak w typowej wyścigówce przytrzymywać, co, przytrzymywać cały czas gaz jak w Need for Speedzie, tylko jak zahamuje mi pojazd, to ja muszę na nowo wcisnąć, bo to nie działa zwyczajnie. Dobra. Jedziemy. We farmingu dzisiaj chcę sałaty do końca załadować i z wami sprzedam jutro. Czy jutro, czy jutro jest środa? Nie, wtorek, kurde, co ja mówię. Sorka, mały łyczek, drineczka na uspokojenie. To jest tych, te, te drinka mam takiego w, z kolą w szklance od piwa, te mniejsze, te piwo, mniejsze szklanki. No, trochę za dużo wlałem, co tam, kurwa, ale dobra. Powoli wypiję, przynajmniej będę weselszy. Uuu, znajdź go. Będę weselszy.
Word about this. Looks like Bembe hides out in an old slave shack on a plantation.
Byśmy zdążyli, nie? Czekaj, ja zanim tu wejdę, ja jeszcze chcę, kurna, słychać kogoś. Chcę jeszcze to zdobyć. Gdzie to jest? What? Pod ziemią? Tu musi być wejście do jaskini, no. Czekaj, nie, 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 nie będę nic. Bo to może być wyjście fabularne. No, może to być wyjście, ucieczka jakaś tędy.
Bicho, what the fuck?
Get out of here, Danny. I'm gonna blow this cabron's head off.
No, you're not.
Oh, I'm not? You don't think I will? Huh?
Bicho, listen to me.
You thought coming here was gonna fix it all. But it's not going according to plan, is it?
What the fuck do you know, eh?
I know you're no killer. Look at you shaking. You're a frightened little rat. A pest, a parasite. Yes, you take and give nothing back.
Bicho, don't listen to him.
That's right, Bicho. Just a blood-sucking bug.
Prowokuję go.
Whoa, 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 whoa. Hey. You're not a bug, man. You're not Bicho. What's your real fucking name?
You wanna fix something? Pull that trigger.
You need to shut the fuck up right now.
My name's Boss.
Yeah, yeah. Okay. You're Paz. Your name is Paz. You're not Bicho, man. You're not a bug. You're Paz. And I need you with us, okay?
Tough little chamaco.
You're a piece of shit.
At least I don't lie to my friends. Not that it matters. But I tried to get Paolo out. I really did.
Ha. Myślałem, że my go zastrzelimy szczerze. Ale tej nie ma tu ucieczki, myślałem, że będzie, no dobra. Ja bym go, ja bym go no ja zastrzelił z chęcią. Ja autentycznie tu mówię serio, że ja bym gnoja zastrzelił.
Hey, Paolo.
Danny, tell me Bicho's okay.
Kurde, śmigłowiec tu krąży.
See, talked him out of doing something really stupid. He's a bit shook, but he's okay.
Oh, fuck. Thank God. And Bembe?
Still alive. Still a snake.
Shit. I was hoping you wouldn't say that.
There's always going to be a Bembe, Paolo, but there aren't many Bichos out there. When Bicho gets back, maybe tell him how you feel, yeah? Use it right now.
I will. I promise. Thank you, Danny.
Danny, how is my patient?
Alive. Gracias. And I have another cool scar to show my friends.
You joke, Danny, but it's the scars in your head that worry me most. Look, it's not a good situation here. Talia has an infection and we're low on medication.
Mówiłem, było wejście drugie.
I'm sure Castillo has some to spare.
You and I think alike. Hit the three checkpoints along the road west of my clinic. Hurry, Danny. Talia's life depends on it.
Czułem, że to jest wejście inne, tylko gdzie to jest? A wie, że to mnie znalazł. Ty kurde, wie, że było wejście? Nie zwróciłem na to uwagi, szczerze. Ile mamy czasu? dwadzieścia jeden minut. Antybiotyki. Życie, ona jest jeszcze chora. Gdzie te antybiotyki niby mają być? Wow, trzy punkty kontrolne. Wiecie, co robimy? W takim razie na pewno napierdalamy. Mogę... Ej, serio? Ja mam ten punkt przejęty. Um, napieprzamy. Robimy te punkty kontrolne jeszcze w tym odcinku. Planuję na dzień dwa odcinki nagrać z tej gry, ale nie wiem, dzisiaj mogę, ale nie wiem jak jutro. No wiadomo, w dzień jak co dzień jeden jest lepszy, drugi jest gorszy, zmęczenie i tym podobne.
Hey, come here. Tell me what you know. Danny, the army puts up a checkpoint, we We knock it down.
Dam radę?
Got one nearby for you if you got the time.
Cholera, szybciej.
I appreciate it.
Zdążyłem w ostatniej chwili. Gdzie? To będzie w tej chacie na pewno. Kurde, ja tu nadal na tym rejonie robię zadania, jeszcze na kolejne wszedłem. Rzeczywiście ta gra niby jest na te dziesięć godzin, fabuła. O, fabuła jest niby na dziesięć godzin, nie? Fabuła jest niby na dziesięć godzin, ale rzeczywiście przyznaję, że to jest tak krótkie misje są, że to się dłuży.
Oye, Matias. I got the meds.
Muy bien, Danny. Bring them to me in Barrial.
Serio?
Hurry, for Talia's sake.
See you soon.
Gdzie to mam dostarczyć? Daleko? Dobra, i tak chyba tam nie mam w ogóle miejscówki. Dobra, jadę samochodem. Czemu mi przeciągnął ciało? Nie wiem, czemu mi przeciągnął. Serio, nie wiem. Zna każdy ten utwór, dobra. Mi nic nie zrobi YouTube, bo ja nie mam licencji takiej jak pozostali. Nie, serio, dowiedziałem się, że nic nie zrobi. Zresztą ja i tak, kurna, nie, nie montuję tej piosenki, nic takiego, no to nic mi nie zrobią. Kurna, ja w ogóle miejscówki nie zaznaczyłem, gdzie to jechać. Ale bym dojechał, widzę, bo chciałem w pierwsze w lewo skręcić i dobra, dojechałbym. Mogę zniszczyć ten... Niu. O, więzienie. Niu. Ale igram z ogniem. Ja pierdzielę, co mnie tam... Jezu, ta furgonetka tak zapierdala? Nie. Dobra, cisz. Chcecie się napierdalać?
Truck!
Zjeby, zapraszam.
Go to hell!
Ale żem rzucił. Niemożliwe, musiałem, kto musiał zginąć jeden, bo on by nie strzelał tak mocno. Jeden musiał zginąć. O, to jest tu, gdzie my ten. Mam nadzieję, że przeżyję z chęcią. Z, z, z chęcią, szczerze, mam nadzieję, że przeżyję. Jeszcze będzie ostatnia misja na tym rejonie. Bo chcę na kolejne wejść już, kurwa, bo ten czasu nie mam za dużo. A na gwiazdkę wiecie, że ja nie chcę, kurwa, fabuły robić w żadnej grze. Nigdy.
Nobody told me this was a party.
She's so quiet.
Si, big reunion. We need to hit El Doctor.
You need to stay here. We need to move.
We're not abandoning them.
No. Máximas Matanzas is there. That footage from Castillo Zoo showed the cost of his paradise. The concert inspired thousands to join us. Radio Libertad inspires more.
But you've become a distraction.
Maria's dead. Pepito is a new target. El Doctor is the key to fuck up Castillo's money machine, and he's in the capital.
He's not there.
My people have eyes on him.
We were face to face. El Doctor is addicted to his work. He's not going anywhere. Matias has intel.
Sergio Estevez, El Doctor's right-hand man, murdered hundreds with his medical trials.
That's how we get El Doctor.
<laughs> Weren't you running to America? Found your cojones a little late. I knew you were military.
Paolo, you're right. I'm not your leader. But you've had one foot out the door now. Talia's committing executions. Revolution is chaos, but a leader creates their own order.
Let's go.
Your call, Danny.
Pedro Torrero. Now that was a fucking musician.
Decyduj, będziemy decyzję jakąś podejmować?
Now that Mama and Papa are gone,
We need Sergio.
I'll find him. Then we pay El Doctor a visit.
Kurde, to jeszcze nie koniec tej. To jeszcze nie koniec. Co ja mam zrobić? Znajdź i przesłuchaj. Wow! Dobra, moi mili, ale to polecę już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć, ja lecę kolejny odcinek nagrywać. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa.